Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj znów jestem nad Wisłą, no bo gdzie mógłbym być? Rozmawiałem wczoraj z moim znajomym a propos łowienia na Wiśle. Powiedział, że to martwa rzeka. Powiedział, że szkoda na nią czasu. Powiedział, że wszędzie jest lepiej niż tutaj. Hm. Ma wiele racji. Niestety, Wisła jest bardzo mocno przetrzebiona. Jest tu bardzo mało ryb. Jest tu bardzo, bardzo mało sandaczy. Chyba najmniej z tych wszystkich ryb, o których wspomniałem wcześniej. Kurczę, ale ja ciągle liczę na piękną rybę z pięknej przykosy. Postaram się dzisiaj ją złowić. Szanse są marne, no bo no nie ukrywajmy, nie jestem w Holandii, w Szwecji, nawet na Odrze. Ale zawsze szansa jest. Nadzieja też. Ja mam dużo nadziei. I dużo umiejętności. I dużo czasu. Przynajmniej dzisiaj. Zostańcie do końca. Cały czas zastanawiam się nad tym, czy wolę łowić sandacze czy bolenie. Zaznaczam, że nie zabieram i nie zjadam ryb złowionych na Wiśle, więc y, zupełnie pomijam walory smakowe tychże ryb. Jest. Jest. Ale chyba szczupak. A nie, sandacz. Dobra. Tu jest sandacz. Ha! Super. Uroczyście oświadczam, że złowiłem całkiem ładnego sandacza. Bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Zaraz go zmierzę, obfotografuję i wypuszczę. Jak to zwykłem robić. Mój sandacz ma pięćdziesiąt cztery centymetry i wygląda w ten deseń.
A teraz... Dobra, brzydzę się ciebie pocałować. Ale sandacz wziął na taką przynętę. To jest chyba Puls Shad Berkeleya, o ile się nie mylę. Zapiął się na wszystkie trzy haki. O dziwo. No i cóż, no czternaście gramów główka, woda, głębokość trzy metry. No i fajnie. Liczę na więcej. Strasznie wieje. Widziałem kilka łódek, wszyscy się zawijają. Na wodzie zostałem chyba tylko ja. Ale lubię być sam. Złowionego teraz sandacza, a resztę ryb z filmu w rzeczywistości nie dzieli wyłącznie jeden dzień, a prawie dwanaście miesięcy. I to jest właśnie magia kina. Jest piękna ryba. Coś naprawdę grubego. Coś takiego naprawdę, naprawdę. Jeżeli to jest sandacz, to jest to kloc niesamowity. No i niestety spięło się, ale to był leszcz.
Skąd mam pewność, że to był leszcz? Hm. W końcowej fazie holu zauważyłem jego grzbiet. I tu mam dla was małą poradę. Mianowicie musicie wiedzieć, że obecność leszczy w łowisku bardzo dobrze rokuje.
To był podczepiony leszcz.
Leszcze lubią sandacze. No albo na odwrót.
Nie.
Dziwnie chodzi. Nie wiem, czy to nie znowu leszcz.
Jeżeli znajdziecie stado leszczy w swoim łowisku, to zostańcie w tym miejscu pomimo licznych symulacji sandaczowych brań oraz e, przypadkowych najazdów.
Coś jest. Teraz tak. Czy to jest podraczowy, czy to nie?
No dobra. Jesień, czas drapieżników. No i złowiłem pięknego sandacza. Także mega się cieszę. Dookoła mnie momentalnie zrobiło się masa łódek. No zobaczymy. Może uda mi się go wziąć i wyjąć tak, żeby nikt tego nie widział. Bo raczej takie ryby to trzeba chronić. No, także wow. sześćdziesiąt. Taka ryba. Poszedł. Cieszę się. Jeden sandacz i dwa leszcze za mną. Zmieniłem miejsce, bo kurczę, zrobiło się tam strasznie tłoczno, a ja to tak nie lubię tłoku na rybach. Zresztą w życiu prywatnym też nie lubię tłoku. No i cóż, e... fajna pogoda. Fajna, naprawdę yy, bezwietrzna. I to już jest taka typowa jesień. Lata, babie lato. E... No i ta woda już jest taka, jak być powinna. Czyli chodzi mi o temperaturę. E, może troszeczkę jakby się e, no, powiększył stan wody, jakby, jakby rzeka nieco przybrała, to by było jeszcze lepiej, ale i tak nie ma co narzekać.